Kochani, dzisiaj był sobotni, sobotnie wydanie Halo tu Polsat, w które, które prowadzili Katarzyna Cichopek oraz Maciej Kurzajewski, czyli nasi nowożeńcy. To był ich pierwszy program po dwutygodniowej przerwie związanej z ich ślubem. No i powitała ich naprawdę fajna niespodzianka, bardzo miła. Ja w ogóle oglądałam początek programu, później, później nie miałam jak, ale oglądałam początek programu i powiem Wam, że było to bardzo miłe, no bo całej ekipy Halo tu Polsat oczywiście dostali kwiaty, dostali tort e, ze świeczkami i serdeczne gratulacje zawarcia związku małżeńskiego. Myślę, że fajnie, widać, że naprawdę tam nie było to planowane i że młoda para naprawdę się wzruszyła. Bardzo miły gest, uważam. I cieszę się, że gdzieś tam powrócili już do prowadzenia programu, bo ja na przykład lubię ich. Ale też dowiedziałam się, to od razu Wam powiem, że ta podróż poślubna, znaczy ta podróż, którą odbyli teraz do Nowego Jorku, była taką przed podróżą poślubną, bo media piszą, że taka prawdziwa, już legitna, że tak to się teraz mówi, podróż poślubna będzie do Argentyny, więc o Jezu, ja im tak zazdroszczę. To jest jedna z destynacji, którą kiedyś bardzo, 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 bardzo w przyszłości chciałabym odwiedzić. Jedno z takich moich marzeń, więc ja im gratuluję. Trzymam kciuki za udaną podróż poślubną. No i mam nadzieję, że będą po prostu razem szczęśliwi. Fajny gest ze strony ekipy. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, a my słyszymy się już niedługo.